Bandziory zrobili tą konstytucję. Boże, już mówię, żeby do tego doprowadzić. Ale to są cwaniaki. Żeby rozpisać referendum w sprawie zmiany ordynacji wyborczej, musimy najpierw zebrać 500 tysięcy podpisów. Jest to do zrobienia. Można zebrać 500 tysięcy podpisów i niesiemy je do Sejmu. Przynosimy do Sejmu, dajemy. Przyjmują te podpisy, odkładają, dziękują za obywatelską postawę. Uwaga, przychodzi następna przeszkoda. Sejm może, ale nie musi rozpisać referendum, bo tak ma napisane, takie są przepisy. Więc jeżeli zaniesiemy to w kilka osób, to wiadomo, że tego nie rozpisze, tego referendum, tylko podziękuje, odłoży do kąta, poczeka, aż skończy się kadencja, a w następnej kadencji te podpisy zmieli, zgodnie z zasadą kadencyjności Sejmu. Wszystkie dokumenty, które nie były rozpatrywane podczas jednej kadencji Sejmu, w nowej kadencji są mielone, niszczone. Tak zrobiono z tymi 750 tysiącami podpisów pod tymi 4 razy tak Platformy. Jeżeli byśmy przynieśli te podpisy w towarzystwie 50 tysięcy bron i kilofów, które otaczając Sejm ułatwiłyby Sejmowi decyzję o tym, że jednak musi rozpisać to referendum, to oni by rozpisali te referendum, bo chcieliby jechać do rodzin i tak dalej, wyjść z tego Sejmu po jakimś czasie. Ale jest kolejne zabezpieczenie. Żeby referendum zostało uznane za ważne, do urn wyborczych musi przyjść minimum 50% uprawnionych do głosowania. Proszę Państwa, 3 miliony Polaków za granicą. To, co się dzieje w tej chwili z wyborami prezydenckimi. Blokują, rozwiązują komisje, zawieszają się serwery do głosowania korespondencyjnego i tak dalej. 3 miliony naszych, czyli 10% tych uprawnionych do głosowania jest za granicą. Państwo, władza informuje o terminach, miejscach i liczy głosy. No to praktycznie nie, już całkowicie to wyklucza możliwość referendum. Ale załóżmy, że już mamy spełnione takie warunki. Zebraliśmy 500 tysięcy podpisów, z 50 tysiącami górników przynieśliśmy ich bron, przynieśliśmy do parlamentu. Oni rozpisali referendum, przyszło 50% do uprawnionych plus jeden uprawnionych do głosowania i nawet jeśli wszyscy biorący udział w głosowaniu zagłosowali za zmianą ordynacji wyborczej na jednomandatową, to konstytucja dalej mówi, że to akurat referendum ma dla władz jedynie charakter opiniotwórczy, ponieważ zmiana ordynacji wymaga zmiany konstytucji, a konstytucję może tylko zmienić 2/3 posłów.
I się koło zamyka. Tak się zabezpieczyli, żeby te 65% w tej chwili to są w Sejmie, to są ludzie, którzy są od 89 roku w Sejmie. To jest zawód poseł. Łupieżca. Kalisz, który pokazuje się na rowerze i jest, wejdźcie Państwo na moją stronę, zobaczycie, jaki kupiłem parasol nowy. Jezu. Hoffman, który został wyrzucony za złodziejkę z partii, występuje w mediach w tej chwili jako bezpartyjny ekspert do spraw politycznych. Powinien być w więzieniu. W więzieniu. Ale żeby był w więzieniu, trzeba zmienić prawo. A prawa nie zmienisz, dopóki nie zmienisz tego, bo to oni tworzą prawo, a sądy i prokuratura z nimi współpracują. Tak wygląda to państwo. Więc jak ja zamierzam to zrobić? W pierwszej kolejności należy zmienić ustawę o referendum, która nie wymaga zmiany konstytucji. Obniżyć próg frekwencyjny. Korzystanie dokładnie z tych instrumentów, o których mówiłem. Stąd moje bliskie relacje z panem Kolorzem i z panem Izdebskim. Nie dlatego, że mi się ich gospodarka podoba, tylko dlatego, że idziemy wspólnie po Polskę. Po zmianę ustawy o referendum, obniżenie progu frekwencyjnego do 25% i takiego zapisu, który powoduje, że również zmiana ordynacji wyborczej może się odbyć w drodze referendum ogólnokrajowego. Jak to zmienimy, to wówczas rozpisujemy referendum w sprawie zmiany ordynacji wyborczej. To jest ten cel. Ale żeby go zrealizować, muszę mieć siłę. Po to, by móc rozmawiać z jednym, drugim, czy trzecim, czy czwartym podmiotem. Jako Kukiz ja mogę tylko doradzać. Jako Kukiz, który jest tylko spoiwem dla interesu obywatelskiego, jestem już siłą. Jesteśmy siłą, która ma jakiś tam piękną oczywiście, ale nie, twarz. Rozumie pan? To, nad tym to, także to technicznie jest do zrobienia. Natomiast wymaga to bardzo takiej rzeczywiście gry. Tyle, że ja wiem, że my tą walkę wygramy. Ja jestem przekonany, bo ja walczę o prawdę, a nie o urząd. Naprawdę. Cała filozofia.
Panie Pawle, dziękuję bardzo. Moją intencją było to, aby studentom właśnie przedstawić mniej więcej zakres możliwości i drogę, jaką można przyjąć, ze względu na to, że różnice pomiędzy JOW-ami a ordynacją większościową czy metodą D'Hondta studenci doskonale znają. Natomiast ta droga, którą pan przedstawił, dziękuję, jak najbardziej jest satysfakcjonująca. Natomiast można zadać pytanie na chwilę obecną, na ile możliwa do zrealizowania? Ale to już myślę na inną dyskusję.
Na ile, przepraszam, to jest możliwe?
Na ile możliwa do zrealizowania na dzisiaj?
No jest możliwa do zrealizowania na dzisiaj, dlatego ja powiem Państwu tak.
Dziękuję.
Mnie zależy na jak najwyższym wyniku, z tego względu, że jestem wtedy mniej uzależniony od innych antysystemowców, którzy niekoniecznie, tak jak na przykład ostatnie wypowiedzi pana Janusza czy pana Zawiszy, Popsuły mi relacje z Solidarnością Śląsko-Dąbrowską. Mnie, z całym szacunkiem do zwolenników pana Janusza, ale mi gimbaza nie otoczy tego parlamentu. A jak otoczy, to, no, to się poskacze, no i tyle. I to będzie cała filozofia. Oni wyjdą, przejdą po nich. A milicja za uszy weźmie do domu. Dlatego potrzebny mi jest sierp, młot, brona, kilof. Po to, żeby w drodze demokratycznej skorzystać z prawa rozpisania referendum. Ale jeżeli wychodzi pan Janusz i mówi, że on nie miał oczywiście takich intencji, ale powiedział to, co powiedział. I ja dostaję potem od Kolorza, zaraz wam przeczytam, tuż po tej wypowiedzi. Czekajcie. Szczegóły wiadomości. Nie, sortuj według nadawcy. Co? No taki mam, ja się nie znam na tych waszych pantopach, Bóg wie czym i tak. Ja jestem pokolenie liczydła. Dostaję od Dominika taki, my sobie mówimy do siebie per towarzyszu. Szczęść Boże, towarzyszu kandydacie. Dobrze u pani Olejnik towarzysz wypadł. Choć, teraz akurat zadzwonił, ty patrzył. Przepraszam. U pani Olejnik, choć od niepamiętnych czasów się z nią zgodzę. Z bandytami nie zabija się bandyty, bo tworzy się nowy gang. Więc jak ja dostaję taki SMS, to dzwonię do pana Janusza, mówię, panie Januszu, no to jak pan już mówi, to niech pan powie, że pan chciał strzelać do prezesów spółek i będzie okej. W tym samym czasie wychodzi Zawisza, czytam w tym, a rozmawiam przecież też z Ruchem Narodowym, z Winnickim, świetny chłopak, Bosak i tak dalej, świetni chłopaki. Ale wychodzi Zawisza właśnie z tego starego, jeszcze stary cap, taki jak ja, czy tam troszkę młodszy. I on wychodzi, on mówi, proszę państwa, właśnie powstaje nowa partia, Kukiz, Korwin, Kowalski, w skrócie Ku Klux Klan. No to ludzie, to jak ja mam zrealizować, to on się zastanawiał, czy głupi, czy agens. No jak przepraszam, ale się naprawdę zastanawiam. Mamy zmienić system. Ja nie gram o miejsce w Sejmie dla Wiplera czy Kukiza, tylko gram o system, który da wam Polskę. I moim dzieciom. O moje dzieci, o ich rówieśników. Bo was zjedzą, albo będziecie w Irlandii. Więc to jest tak, to jest najcięższe w całej tej grze. Ale jeżeli mam do wyboru, mówię, gimbazę czy górników, wybiorę górników. I to nie ma nic wspólnego z programami gospodarczymi, chociaż oczywiście ja w życiu nie jestem zwolennikiem takiego kapitalizmu, gdzie silniejszy bierze absolutnie wszystko. Że jak dziecku urwie snopowiązałka nóżkę w dzieciństwie, to może iść się powiesić, bo na starość nie będzie miało pracy, bo jest inwalidą, kaleką, to won, ty jesteś niepotrzebny. Nie. Nie. Ja jestem prawicowcem, powiedziałem, prawicowcem z sercem po lewej stronie. I koniec. Mam medal Brata Alberta, mam order uśmiechu za pomoc niepełnosprawnym, za te relacje. To też jest ciężka dla mnie rzecz, przełknięcie różnych wypowiedzi pana prezesa Korwina w tych. Ale musimy iść dalej i jak każde spotkanie, kiedy kończę, mówię, nieważne na którego z kandydatów antysystemowych zagłosujecie, ważne byle nie na partyjniaków, tych z góry.
Ale chcę, jestem może idealistą, może to jest romantyzm, ale wierzę w to, że wokół siebie, czy jakby wokół, korzystając z tej mojej medialności, mogę zgromadzić dużą grupę ideowców, po prostu ludzi, którzy nawet ustąpią swojego miejsca do Sejmu, działaczy, którzy będą tyrać od rana do nocy, choćby nawet, ale nawet po to, by jedynkę dać osobie, która w jego społeczności, bez względu na jego światopogląd, jest szanowana, jest prawa i jest patriotą. Bo tacy ludzie powinni wejść do Sejmu. Z tego ruchu, o którym myślę. Prawnicy, ekonomiści, przedsiębiorcy, ludzie kumaci, ludzie kochający Polskę. I tyle. Ja wierzę, że to się uda. Wierzę. A jeżeli nawet nie osiągnę celu, kiedyś mnie dziennikarz zapytał, mówi, a co będzie, jak pan nie wygra swojej walki? Ja mówię, proszę pana, ja już wygrałem walkę. Jak pan wygrał? Przecież nie ma Jowy. Ja mówię, ja mogę nie osiągnąć celu, ale walkę wygrałem. Dlatego, że ja mam czyste sumienie. Zrobiłem wszystko, co w mojej mocy. Tyle.
Bardzo prosimy o zabranie głosu. Proszę bardzo.
Grzegorz Dorobek. Szanowny Pan używał często słów dwóch, o których dwóch słów, używał Pan często dwóch słów.
Czego?
System i sterowanie. Jestem cybernetykiem i podam definicję najpierw słowa znaczenia sterowanie. Sterowanie to jest wybieranie określonego celu na dany system. By sterować, trzeba mieć cel i metodę. I tu jest pytanie do Pana. Czy Pana celem jest państwo etyki, czy państwo prawa? To jest jedna rzecz. I drugie, jak Pan osiągnie, jakimi metodami ten cel, jeżeli jest to państwo etyki, jakie metody użyje Pan, jeżeli jest to Pana cel państwo prawa? Dziękuję.
Niech się pan nie obrazi. Zaraz pan mi to napisze na kartce, ja to przestudiuję. Ja byłem zupełnie poważnie. Natomiast przypomniał mi się film Rejs. A my walczymy o to, żeby ten statek nie poszedł pod wodę już na maksa. Całkowicie, żeby nie zatonął. Ja naprawdę poproszę pana o to pytanie na piśmie, ja muszę je przeanalizować i zastanowić się nad tym wszystkim. Jestem troszkę innej bajce, bo sprawy etyki, wydaje mi się, że samo mój przyjazd tutaj, poświęcenie całej takiego beztroskiego życia Gdzie za koncert dostawałem kwoty, których wielu ludzi w ciągu za cały rok swojej pracy nie widzi, to świadczy w pewnym sensie, odpowiadam na pańskie pytanie. Natomiast w tej chwili priorytetem jest spacyfikowanie czy zahamowanie w sposób natychmiastowy wampiryzmu tego obecnego systemu. To jest też kwestia etyki. To jest kwestia, cały czas mówię o etyce, o zegarkach, o kilometrówkach i tak dalej. Ale w dysputy filozoficzne pan mnie teraz nie wciągnie, bo...
Przepraszam, to nie jest dysputa filozoficzna, tylko cybernetyczna.
To tym bardziej. A ja, proszę pana, niech pan zobaczy, jaki ja mam telefon. I pan się ze mną o cybernetyce będzie gadał. Pogadamy potem, ja sobie zapalę, a pan będzie mi mówił, że...
Zachęcamy do zadawania kolejnych pytań. Prosimy bardzo.
Można siedząco, tak?
Proszę bardzo, można.
Witam Cię, Paweł. Nazywam się Piotrek Gołacki. Chciałem spytać o dwie sprawy. Pierwsza to jest taka, czy Ty już składałeś jakieś oświadczenia na temat swoich ewentualnych skłonności samobójczych, żeby się nie okazało później, że takie miałeś. A drugie to taka rzecz, czy nawet jeżeli to by się udało poprowadzić te kilkadziesiąt tysięcy osób przed parlament po to, żeby zachęcały posłów do szybszego podjęcia decyzji o wprowadzeniu w życie postanowienia referendum, to czy ty wiesz, że nawet jeśli byś przekonał policjantów czy wojskowych, to czy wiesz, że ta władza może poprosić policjantów i wojskowych z innych krajów?
No 1066, tak, ustawa 10. To byłem pierwszą osobą, która poinformowała media poprzez internet o ustawie 1066, bo dostałem od swoich kolegów, którzy są w służbach, taką informację, że takie sprawy są robione. Ja się bardzo interesuję bezpieczeństwem wewnętrznym. Bardzo.
No więc wiesz, że to już system jest bardziej zabezpieczony nawet niż powiedziałeś tutaj.
Bezpieczeństwo wewnętrzne to jest priorytet.
Ten system jest bardziej zabezpieczony przed zmianą, niż można było sobie wyobrazić.
Tak, ale dlatego muszę ci przerwać. Właśnie paradoksalnie, to może nawiążę, że będzie pewnie drugie pytanie z tym, ale właśnie paradoksalnie mamy w tej chwili niepowtarzalną okazję, by ten system zmienić.
Nie, ja się teraz skupiam.
Dlatego, że w utrzymaniu tego systemu są zainteresowane przede wszystkim Niemcy i Rosja. To nie macie wątpliwości, ja to mówię, znaczy nie masz chyba wątpliwości, ja ci to mówiłem, ja to bo...
Ja to wiem, to jest...
Także wiesz, o to chodzi, więc o to chodzi.
Nie musisz mnie przekonywać, ja to...
Więc Niemcy i Rosja są zainteresowane w utrzymaniu tego systemu i zwróć uwagę na jedną rzecz. W tej chwili są strasznie zaabsorbowani Ukrainą.
Dlatego tutaj Polska powinna być bardzo pasywnie do tego konfliktu, bez względu na to, co kto czuje, być pasywnie nastawioną, czy to jest zwolennik Rosjan, czy to jest zwolennik Ukrainy, Polaków. Powinniśmy być jak najbardziej pasywni w tej kwestii i wykorzystać czas, makiawelizm, wykorzystać czas konfliktu tam, ponieważ oni, Niemcy i Rosja, całą uwagę skupili na tym konflikcie. To jest jedyna szansa na zmienienie tego systemu na dzień dzisiejszy. Seryjnego się nie obawiam, dlatego że mówiłem wcześniej, seryjny to są przede wszystkim media, to jest słaba psychika.
Dzień dobry, Andrzej Zabawa. Ja chciałem, żeby się pan ustosunkował do zarzutów, jakie się pojawiają wobec JOW-ów, czyli taki, że w wyniku JOW-ów może się, już widzimy to na przykładzie Senatu, że po prostu powstały takie duże okręgi, że ta reprezentatywność wobec obywateli jest fikcją i tak naprawdę główna partia PO wzięła tam bezwzględną większość i
No ale właśnie pan sobie odpowiada na pytanie, ja panu przerwę. Pan powiedział, tam są tak duże okręgi. Tu jest klucz.
a czy do Sejmu nie będzie to samo, no bo
No jak to, jak tam jest, jak jest 100 senatorów, a 460, jest 5 razy więcej, no jak to samo, proszę pana.
no ale to jest mimo wszystko
No ale
JOW-y mają, wie pan, JOW-y mają, że jednak możemy i tak nie znać tych kandydatów, tak jak i teraz się bierze. I jak pan, i w ogóle, wie pan, no to jest, trzeba zmienić kilka rzeczy. Finansowanie partii przede wszystkim odciąć.
oczywiście, ale to jest sprawa drugoplanowa, to jest bardzo ważna sprawa. Oczywiście, że out z finansowaniem partii politycznych, to jest naturalne. Ale podstawą, kluczem jest zmiana systemu. Proszę pana, nawet jeżeli JOW-y potraktować jako instrument, jako granat,
Ale wie pan,
który rozwala, to już jest plus.
co ja powiem, no trzeba zmienić, ale przede wszystkim mentalność. Bo wie pan,
No a po co ja tu jestem?
jak to się dzieje, że ludzie głosują często na jedynki partii. Ja pamiętam w ostatnich wyborach parlamentarnych ludzie głosowali przykładowo tutaj w Świętokrzyskim na jedynkę PiSu i nie wiedzieli, kto tam był. Nie wiedzieli, kto tam był, tylko taki...
Ale no nie wiedzieli dlatego, że to jest mało tego, a może wiedzieli, tylko też doskonale już tak zostali wytresowani, że wiedzą z kolei, posiadają mentalność, że cokolwiek nie skręcą, to i tak wejdzie ten, który tam jest napisany, on głosuje na partię, a nie na człowieka. No właśnie no właśnie.
No właśnie. No właśnie i
No właśnie.
dalej tego nie będzie.
No więc jak będą JOW-y?
Pomimo wprowadzenia JOW-ów, czy dalej nie będzie głosowania partyjnego?
No nie będzie, bo pan będzie patrzył na nazwiska.
A może na te szyldy, bo tam będzie napisane, w jakim kącie.
Dobra, jak pan będzie patrzył, to pańska sprawa. Ja będę <laughs> patrzył na nazwiska, no na Boga. Właśnie o to chodzi. A z tymi JOW-ami pan sobie odpowiedział, proszę pana. Odpowiedział pan sobie sam z tymi JOW-ami. W Senacie. W Senacie ma pan tak, po pierwsze, tam jest, w ogóle jeśli chodzi o te wybory w Senacie, to jest ten. Po pierwsze, Zauważcie, gdzie pozostawiono partiokrację. Ordynację proporcjonalną pozostawiono w Sejmie, w Sejmie, w sejmikach wojewódzkich i w radach powiatu. Czyli gdzie? Tam, gdzie jest kasa do dzielenia. Tam została ordynacja partyjna. Czyli żeby sobie kasę, tam ja jestem radnym Sejmiku Wojewódzkiego, Dolnośląskiego, ja wiem, co tam się dzieje. Tam wszystko zostało podzielone na pierwszej i drugiej sesji, wpadł Protasiewicz, pobiegał trochę po tym sejmiku, mówi tak, Zenek, ty tak głosujesz, ty tak, jak tam, ty pokaż, co ty fotografię, ja na kogo głosowałeś? Kazał im fotografować w głosowaniu tajnym. Na kogo głosują? Ja ich zapytałem, co wy robicie, oni mówią na pamiątkę. I biega po całej sali. No tak sejmik mniej więcej wygląda, tyle, że tak troszeczkę jest ten Dolnośląski. Ja wychodzę na mównicę i pytam, mówię, że ja rozumiem, że pan Protasiewicz, pytam, co tu robi pan Protasiewicz, skoro on nie jest ani radnym, ani europosłem, ani posłem, tylko kacykiem partyjnym tego klanu, który tam łupi to Dolnośląskie. Pytam, co on tu robi? Że ja rozumiem, że przepisy mówią o kontroli obywatelskiej nad pracami sejmiku, ale pytam z tej mównicy, powołując się na status Sejmiku Dolnośląskiego, że goście muszą zajmować ściśle określone miejsca w tym sejmiku. I pytam urzędników publicznie, gdzie są te miejsca? Wiecie, co mi odpowiedzieli? Że pojęcia nie mają, bo nikt nigdy o to nie pytał. A on biegał po całej sali. Więc wie pan, tutaj jest ordynacja proporcjonalna. Platforma wprowadziła do Senatu Jowy z dwóch powodów. Po pierwsze, by te Jowy obrzydzić. To jest, jestem przekonany. Dlatego Jowy, zauważcie, że nigdzie praktycznie w Europie Senat nie jest demokratyczną instytucją. W Europie Senat jest najmniej demokratyczną instytucją pośród instytucji systemowych. Senat pełni przede wszystkim rolę albo kontrolną, albo doradczą, tego rodzaju spraw, takiej rady starszych. Senat ma cechować fachowość. U nas wybory do Senatu i do Sejmu odbywają się w tym samym czasie. To jest bardzo ważna rzecz. Dlatego, że tak. Po pierwsze, ze względu na to, że jeden senator przypada na 370 tysięcy obywateli, pieniądze i media są w stanie z bandyty wykreować anioła, a z anioła bandytę, zrobić bandytę. Jeżeli wybory, zacznę od jednej rzeczy, to jest wybory między, ten wyścig między bezpartyjnymi kandydatami do Senatu, a partyjnymi wygląda mniej więcej tak, że na znak start wybiegają partyjni, od razu ruszają, a kiedy są tuż przed metą, mówi się tym bezpartyjnym, a teraz możecie ich gonić. Dlaczego? Bo to partie, szczególnie ta rządząca, wiedzą, kiedy będą rozpisane wybory, mają przygotowane już sztaby, pieniądze, propagandę, wszystko.
Ogłaszają wybory i teraz są przepisy, mówią tak, że ci bezpartyjni najpierw muszą założyć komitet. Potem dopiero po założeniu komitetu muszą się zwrócić o przyznanie tam NIP-u czy REGON-u czy czegoś tam, żeby móc założyć konto, na które mogą pieniądze wpłacać. I ten cały proces zabiera ze 2-3 tygodnie kampanii, bo Urząd Skarbowy ma 2 tygodnie na odesłanie korespondencyjne numeru tego NIP-u czy tam REGON-u. I tak wygląda ten wyścig. Dlatego tak wygląda z tymi JOW-ami w Senacie. Tyle. A poza tym odpowiem panu w największym i wam wszystkim w największym skrócie, bo mówiłem tutaj o Korwinie. I pytam tego Korwina, mówię, czy pan, bo wiem, że on od lat 90. jest zwolennikiem JOW-ów, ale żeby się upewnić jeszcze teraz, czy rozmawiać z korwinowcami, czy też w ogóle sobie odpuścić na przyszłość, w intencji przyszłości i tak dalej. Pytam, czy pan nadal jest zwolennikiem JOW-ów? A on mi jak to Korwin mówi, jestem, jak pan wie, jestem proszę, monarchistą, ale to nie ma durniejszej ordynacji niż ta proporcjonalna, w związku z tym nie będą JOW-y. I już to wystarczy. Ta jest najdurniejsza na świecie. To jest argument. Po co szukać jakiejś, wie pan, zawsze mówię tak obrazowo. Szukanie wady w lusterku, czy to koło ma być zielone jedno, a drugie czerwone, jest absurdem w sytuacji, kiedy silnik nie chodzi i należy wymienić. Po co te dyskusje?
Zachęcamy do zadawania kolejnych pytań, prosimy.
Panie Pawle, dzień dobry. Ja mam takie pytanie do pana jako kandydata na prezydenta. Wybiegnijmy troszkę w przyszłość. Zbliżają się wybory parlamentarne, z tego co...
Że co jest jeszcze raz, jakby mógł...
Wybiegnijmy troszkę w przyszłość. Zbliżają się wybory parlamentarne. Z tego co się słyszy, pan ma zamiar startować w tych wyborach parlamentarnych, budować swoją frakcję do wyborów. Ale jeżeli teraz się nie powiedzie i chociaż sondaże najnowsze dają panu około trzeciego miejsca i się nie powiedzie ten pomysł z startem w wyborach parlamentarnych, czy to nie będzie taka parafraza, zacytuję klasyka, przepraszam, jeżeli to kogoś urazi, że kariera Kukiza polityka skończy się jak pewna piosenka „Rozjebałem się na drzewie”.
Wie pan, po takich pytaniach powiem panu, że czasem się odechciewa rzeczywiście wszystkiego. Jeżeli pan traktuje mój start, jako tak zwane dążenie do koryta i tak dalej, to powiem panu, że ja miałem kilka propozycji, tak od Platformy Obywatelskiej, Ruchu Palikota, tego ZSL-u i miałem propozycje miejsc biorących do parlamentu. Propozycje biorących miejsc już od wielu lat. I zawsze odmawiałem. Ale być może, nawet jeśli się rozjebie na tym drzewie, to będę miał czyste sumienie. Jak się pan na tym drzewie powiesi z rozpaczy.
Dziękuję za zadanie pytań i jednak prosiłbym, aby te pytania nie miały tak obrazoburczego charakteru.
Akademicki język.
Akademickiego języka używamy na debacie, a nie tak wulgarnego i agresywnego. Bardzo proszę, ja mikrofon panu
Witam serdecznie, Mateusz Machnicki. Ja mam takie pytanie jedno. Widziałem pana... O, bardzo dobrze. Widziałem pana rozmowę z panną Hanną Lis i tak naprawdę nasuwa się takie jedno pytanie. Jak przebić tematykę JOW-ów przez media? Bo nawet pani dziennikarka nie potrafiła rozwinąć tego skrótu. Widziałem także spot pana i jak on będzie promowany? Czy on będzie promowany w mediach głównego nurtu? Czy są